Prażonkach. Chciałam powitać Was wszystkich, że tak licznie przybyliście. Na pewno jeszcze przybędziecie, bo niektórzy pracują, ale cieszę się, że jesteście. Chciałam zaprosić Was do naszych stoisk, jakie mamy tam kawę, ciasto, herbatę, proszę się częstować, malowanie buzi, wata popcorn, SIM S M S. Zapraszam do stoiska, jeżeli ktoś by się chciał dowiedzieć o mieszkaniach. Nasze nowe kosmetyki D M U. Też zapraszamy, mają cudny poczęstunek dla Was. Za niedługo wystąpi u nas zespół K G W Bzowianie. Wielkie brawa dla nich oczywiście, bo się szykują tutaj. Chciałam Wam przedstawić naszych nowych radnych, pana Damiana Świderskiego i Krzysztofa Topolnickiego. Zapraszam. Zapraszam tu do mnie. To są nowi radni, zrobią nam drogę. <laughs> Tak, to... Bo jeszcze, tak, pan Krzysztof już raz u nas był, pan Damian jest pierwszy raz, więc oddaję mikrofon.
Dziękuję bardzo, witam serdecznie wszystkich. Chciałbym tylko niestety z przykrością powiedzieć, że będzie ciężko z prażonkami, bo pan Topolnicki powiedział, że po jednym na głowę i możemy dopiero kończyć imprezę. Mam nadzieję, że strażacy mają więcej tych garnków. E, tak czy siak e, ży <laughs> życzę e, wszystkim udanej imprezy i mam nadzieję, że te prażonki się udadzą. E, tam są jeszcze słodkości, bardzo ładnie wyglądające. Serdecznie zapraszam.
Tak, ja też chciałem podziękować za zaproszenie. Jestem pod wielkim wrażeniem organizacji. Drugi raz tu jestem, tak jak koleżanka wspomniała. <clears throat> I bardzo mi się tutaj podoba. Szczególnie ta organizacja. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. No i co tu jeszcze można powiedzieć? No i udanej imprezy wszystkim życzę. Jeszcze wszyscy, widzę, nie dotarli, ale docierają cały czas. Do wieczora będzie super. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję również. Ja również chciałam Wam powiedzieć, że bardzo dziękuję wszystkim moim mieszkańcom, bo poczułam niedawno, jak mam Was bardzo za sobą, jak mnie wspieracie, co daje mi dużo siły właśnie do takich działań. Chciałam Wam bardzo podziękować we wszystkich pomocach, jakie pokazujecie i jak mnie wspieracie we wszystkich działaniach. Chciałam podziękować ludziom, którzy mi tutaj też wszyscy pomogli. Z imion, z nazwisk jest Was bardzo dużo. Mojemu mężowi, który gdzieś tam mnie bardzo, bardzo, ale mi pomaga, bo już mam mnie dość, ale bardzo mu dziękuję, bez niego bym sobie nie poradziła. Bez ludzi, którzy mi udzielą samochodów, którzy tu przyjeżdżają. Bez naszych cudownych strażaków, którzy zawsze z nami są i którzy zrobią nam piękny pokaz gaśniczo-ratowniczy. Chciałam podziękować naszym sponsorom. Paweł Piątek z Mariolą Piątek, firma Jurajska. Justyna Jaworska z Michałem Jaworskim, którzy nas wsparli. Jeden pan chciał być anonimowy, więc yy, nie wypowiem, ale też mamy bardzo duże wsparcie od niego. Poza tym yy, Magda, Boże, przepraszam, no zapomniałam, Gradzik, Martynka Gradzik-Juraszczyk, która robi dla mnie przepiękne te wszystkie babeczki, ciasteczka. I dziękuję naszym kobietom, naszym mieszkankom za cudowne wypieki ciasta, to one się postarały, że są tak pyszne, za co też bardzo dziękuję. Jeżeli kogoś nie wymieniłam, przepraszam bardzo, <laughs> ale myślę, że, że mi się udało. A jeszcze firma Sochacki, tak, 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 Tartak Sochacki, który nam zawsze też wspomaga. Zasponsorował nam podłogę, zawsze udziela nam drzewa na każde jedno ogniska i jak coś organizujemy, to zawsze mam wsparcie od niego w formie drzewa. Także bardzo, bardzo dziękuję jeszcze panu właścicielowi firmy Wypiór, który jest właścicielem Lewiatana z Kromołowa. Od niego mamy te wszystkie soczki i cudowne wody, które my możemy się tam częstować. Zawsze nas tak samo wspiera. Także bardzo dziękuję. Zapraszam do zabawy, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze chciałam wam powiedzieć, bo też nie wszyscy wiedzą, że nasi strażacy byli na zawodach babiogórskich. Chodźcie tu chłopaki, chodźcie tutaj chłopaki. A Agnieszkę poproszę, żeby poszła do domku i przyniosła wedlowskie torty. Pana dowódcę proszę gminnego. Który tam jeszcze z wami był? Zapraszamy, zapraszamy. Dowódca był tam, komendant jest tu. Jest. Jeszcze ktoś z was był? Dzisiaj nie mamy wszystkich, ale nasze chłopaki byli na ósmych podbabiogórskich zawodach ratowniczo-gaśniczych. Podpowiadają mi pełną nazwę, bo nie pamiętam. Było ponad czterdzieści jednostek. Nasze chłopaki zajęli pier... przepraszam, piąte miejsce. Także wielkie brawa z czterdziestu, a byli dopiero drugi raz. Także wielkie brawa. A nasz komendant gminny zajął złoto pierwsze miejsce jako dowódca. Także wielkie brawa. I tak dla słodkości chciałam wam pogratulować jeszcze raz oficjalnie, podziękować. I Aguśka, proszę, takie jedno z, z takim proszę bardzo. Tu jest dla Kamilka jeszcze pod O, to jest.
Tak, tak, dziękujemy. Proszę teraz tu ładnie odwrócić się, pokazać. Torciki dostali, niech się im życie osłodzi. I chłopaki, tyle powrotów, co wyjazdów. Wielkie gratulacje. Dziękuję bardzo i zapraszam. A jeszcze przepraszam, jeszcze mamy w Alabie żywe zwierzątka. Także zapraszam, żeby sobie tam pomacać węża. A później <laughs> będzie piękny pokaz. Dziękuję.